Czy uważasz, że nieruchomości w Polsce są zbyt drogie? W Kambodży możesz kupić mieszkanie już od czterech tysięcy złotych za metr kwadratowy. Budynki posiadają baseny, siłownie i wiele innych udogodnień. Koszty utrzymania własnego mieszkania to tylko czterysta złotych miesięcznie. Do tego trzydzieści stopni przez cały rok. Skontaktuj się z nami już dziś, a chętnie opowiemy więcej.
Porządkowy dzień. Porządkowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co porabiasz?
Aha, wykorzystuję kolejny dzień wolny od pracy. Srejnek z tego dobrobytu nakupowała tyle ubrań, że popękały yy, kółka pod szafami.
No właśnie. Czyli jednak dobrobyt.
Czy jednak dobrobyt? No i padła decyzja, żeby to jednak,
Ale dobra, i co? Te, te kółka co, na superglue?
mówiąc kulturalnie czy niekulturalnie mam powiedzieć, zostaną one usunięte.
Kulturalnie. A jak niekulturalnie?
Zostaną one wypierdolone. Ale źle, ale źle wkręci.
Ciekawość jednak jest. <laughs> Musiałem się zapytać.
Źle bit wkręci.
Jak... Ale przyznaj, że ja też pomagam.
Pomaga.
Rzucam tą szafą.
Bardzo, bardzo. Wprawdzie coś złamaliśmy i mam nadzieję, że nie było to lustro. Bo by to coś tam pękło, ale to...
Nie, coś tam się wysypało.
No my to jak sąsiedzi.
Nawet wyglądamy, te, te beretki z, z ogonkiem trzeba sobie dokupić.
Bo, bo to wszystko wynika z tego, że od czasu do czasu yy, właściciel robi inspekcję po swoich, yy, po swoich włościach.
No, lokalne włościach.
To wie, że nigdy niczegoś by nie zniszczyli i raczej nie wpadnie. No ale nie chcieliśmy, żeby taka szafa krzywa, bo to zawsze źle wygląda, nie? Potem plotki, więc...
Ja nie mogę. Dobra, coś mam podtrzymać jeszcze?
Nie, ja to tak na chybił trafił.
No ale i, i co teraz będziesz robił?
Odkręcał kółka.
No, to wiem, ale... Zamiast kółek coś zostanie, czy, czy nic?
Proszę?
Mówię, zamiast kółek coś zostanie, czy nic?
Nie, nic.
O, to, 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 to bogato tutaj. A to kafelki można porysować takie kolorowe.
A twoje?
Szkoły. A i jeszcze wkręty zostaną do Kaczkopolu.
O, no właśnie. Przydadzą się. O, proszę. Jeden, drugi. No to
Najgorzej, że jedną śrubę
oszczędności wielkie. No to dalej.
upier...
Jakbyś mógł przestać wiercić na chwilę,
Ja nie wiem, co tylko wkręcam te wkręty.
czy tam wykręcać. Yy, I co dzisiaj?
Rano byłem y, załatwić, co musiałem mimo dnia wolnego w pracce. No, pracę ty tam się zadeklarowałeś pozmywać e, zagnitą lodóweczkę.
No ja lodóweczkę.
Zjedliśmy od Kuby steka po salcesoniku, zagryzając bajglem.
Tak.
Odkurzenie. Poczekam na Srejnek, ruszę w jej kierunku. My na KaczkoPol. I zobaczymy, co życie przyniesie.
Zobaczymy, co życie przyniesie.
Będzie, będzie zainstalowany, mam nadzieję, że zadziała taki system, że będziecie mogli też Państwo, ale przede wszystkim my śledzić temperaturę, przebieg temperatury w funkcji czasu i wilgotność i podejmiemy sobie decyzję, czy to już nastał ten moment, czy jeszcze poczekać z, z dwa tygodnie na zakaczkowanie.
No. A to bardzo dobrze. No bo tam jest troszkę inna temperatura.
Znaczy zim, zim, zimno jest. Widziałem, że Srejnek zwinęła rano, mówiła, że bierze, bo ja ubrania jej wziąłem, bo mam taki, no swoją drogą twoją boks na ubrania, jak tam bierzemy, ale yy, wzięła koc, bo mówiła, że zimno i ostatnio faktycznie było zimno, jak tam. Ja to śpię jak zabita, ale ona to tam dla niej zresztą też nie.
No. Nie, ja, ja tam... No tylko, że ja byłem trochę wcześniej, także ja tam pod śpiworkiem.
Tam jeszcze.
Bo, znaczy kilka tam wstydzi bez, ale się trząsłem za bardzo. Także potem śpiworek.
Jest.
No dobra, ty wiercisz, także do następnego ujęcia.
Ale fuszerkę zrobiliśmy jak prawdziwi sąsiedzi.
No dobrze, ja też tam wyrywałem to od środka i tak dalej. Jak sąsiedzi, dokładnie. No to teraz gniewna mina Michała.
Debil. A i tak jak znam życie, mówię ci, właściciel już zna przez te cztery lata i pewnie cały wysiłek jak, za przeproszeniem, a zbędny trud, powiem tak grzecznie, bo nie przyjdzie. No ale
Ale posłuchaj, spociłeś się trochę.
jak spocony Krzychu.
<laughs> Jak czerwony piechur. Dobra, poczekaj, co, stawiamy? Poczekaj, ja tobie pomogę. No niestety nie mam jak pokazać.
Lepiej tej zgrozy nie oglądać. Mira?
Może się da. Dobra, stawiamy.
Sąsiedzi.
Sąsiedzi.
Materacy, materacy.
To jest materac tak zwany gościnny.
Tak zwany już mi, bo mi przyszło do głowy coś.
O kur... Po cholerę i tyle ubrań. Ja rozumiem. Przebrać się raz w niedzielę do kościoła.
Jak się chodzi, na przykład jak ja. Dobra, to co mamy do końca tam, tak?
No tyle, żeby ten materac gościnny. Tu możesz nawet prześwietlenie srejnek zobaczyć. A
Czekaj, no nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby... No tak to wrzucę.
no ja to ogarnę tutaj jakieś dokumenty, no mniej więcej wiem co gdzie.
Dobra.
Szklanka skądś wypadła.
Szklankę w szafie trzymałeś?
Nie ja, to srejnek szafa.
Aha. I żyletka.
Teraz poczekaj, bo nie...
Nie ma co czekać, trzeba zasuwać.
Nie, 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 nie. Bo teraz popsuliśmy dół.
Dlaczego?
No, bo jesteśmy sąsiadami.
No dobra, ale to... Ja to popchnę, poczekaj.
Czekaj, zanim mnie, zanim mnie popchniesz, to jeszcze tutaj wkręta damy.
Kameruj.
Dla tak zwanego ustabilizowania ustabilizowania
No dobra, to ja, to ja chwilę pokameruję, bo nie wiem, jak to wygląda wszystko.
dla tak zwanego ustabilizowania sytuacji.
Stabilizacji nie ma w ogóle.
Stabilizacja to jest
Ale zobacz, że... No dobra. Spadła żyletka z szafy, także mieszkanie się zobaczy.
tak długo jak nie wypadają zwłoki,
No sobie tak, no sobie tak.
to nie należy się tym w ogóle martwić. A, tutaj będzie ten na kaslik zasłaniał, to nikt nie zauważy.
Dobra.
Tu piękno.
To kręć, ja to powiem, bo ty.
Ja sła. E. Luks.
No za dobrze będzie, no.
Chociaż
Musi wyglądać na swój wiek.
może, może jeszcze może jeszcze tu wkręcę, tylko żeby mi majtek nie przykręcił, bo będzie zła.
No. Jak to Kraków budowali.
Dobra. Dobra, ja to...
Ale zobaczcie, jaki spocony. A ja też trochę.
Ale ty mniej jakoś.
Ale mniej, bo...
Tyś jest przyzwyczajony do jakiegoś wysiłku fizycznego, ja to do tablicy z powrotem, nie?
Ciężkie.
Ja pierdzielę, co ona tam ma?
No ja nie.
Sztabki, sztabki złota?
Właśnie, żeby miała tam sztabki złota.
No dobra, chyba tyle, nie?
No moim zdaniem bajka.
Czy jeszcze? Tak, czy jeszcze? Czy do samego końca?
Jest okej. Jest okej. Teraz chyba wyłamaliśmy prowadnicę od tego, ale to wypadły, wypadły tylko.
Nie, to mam...
Ja to zaraz jej tam, żeby bielizny nie pokazywać już, to ja to zaraz pochowam.
No. A jakiś orzeszek. No dobra.
A, wolę nie wiedzieć, co to było i gdzie to było.
No dobra, czyli kolejna praca wykonana. Miejmy nadzieję, że będzie pracy dużo więcej fizycznej.
Kolejny sukces w naszym wykonaniu. Mam nadzieję, że będzie mniej fizycznie. Już się tak spociłem. Jeden dzień nie uczę i żałuję.
Ale ja mam nadzieję, że... Bo ja już sobie, wiesz, już... No co prawda wygląda ten garbaty z przodu jestem, ale, ale już ten wróciło, wiesz?
Dziś jak Quasimodo. A, jakoś ci tam pionkę znajdziemy, nie ma się co martwić.
Tak, pionkę? No, w sumie dla Shreka no to tylko pionka. Dobrze, czyli te ujęcie kończymy.
I do następnego.
Do następnego ujęcia.
Dzień dobry Państwu. Podobno zidentyfikowałeś jakiś nieporządek tutaj.
Tak. Co to, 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 to? Pałek.
Pałeczki do czasem dodają do jakichś zamówień, nie?
No to chyba już... No dobra.
Wiadomo co.
<laughs> No dobra. No nie, no trzeba zrobić wreszcie jakiś...
Porządek?
Czekaj, łopatkę i miotełkę. Jak to się mówi. Potem y, mopika. A ja już chciałem pokazać, może pokazać, w środku już jest.
Jest perfekt?
No perfekt może nie, ale już jest lepiej.
Nie no. Jest, jest lepiej. Są jaja. Nie śmierdzi aż tak bardzo. Nie. Jest zdecydowany progres.
No wiecie widzowie jak to jest, no nie codziennie się odsuwa lodówki i tak dalej, no.
Bardzo dobra praca.
A kurzyć się kurzy.
A Nina? A ta była odsuwana równo... No ja jej przez cztery lata nie odsuwałem.
No ja tego też nie pamiętam. Co prawda cztery lata mnie tu nie ma, ale...
Jest... Ale może będziesz.
Ale może będę... Dobra, mopy, gdzie są mopy? Na zewnątrz chyba, tak?
Na zewnątrz.
Dobra, lecę. Do następnego ujęcia.
Leć. Ujęcia.
No dobrze, Michale, lodówka ok.
Okej.
Szafę naprawiłeś, ale ja troszkę pomogłem.
Te bardzo pomogłeś. Sporo innych rzeczy się trochę przemiksowały, ale to myślę, że wybaczy, bo przynajmniej nie będą wypadały tyłem, więc ee, wynik netto jest pozytywny naszych prac, więc powinna wybaczyć.
Czyli powinno wybaczyć, tak?
No, teoretycznie jakby się właściciel jednak pofatygował, no to nie ma tutaj nic już do ukrycia. Pochowaliśmy wszystkie kompromitujące materiały.
Ale przepraszam, co masz na myśli?
No, a nigdy nie wiadomo, nie?
No musiałem zapytać, bo to...
Kiedy... Miałem kiedyś kontrolę, to jeszcze było w Tarnowie. Była pani z urzędu miasta, bo ona chyba odpowiadała wtedy za yy, politykę przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy, a myśmy byli podmiotem zobowiązanym i tam były takie okresowe yy, kontrole, yy, przeglądanie dokumentów. I tak pomiędzy tymi dokumentami patrzę, a tam leży skserowana dupa na kserokopiarce.
No ale...
Bo zdecydowanie męska, bo również część moszny odbiła.
Męska? O, proszę bardzo. No to...
Więc, ale kontrola zakończona pozytywnie tam w tym wystąpieniu pokontrolnym nic, bo szybko wy, wyłączyliśmy z akt. Także tam się, tam się w ogóle działy, tam się rzeczy działy no niestworzone, bo to przypadał na sam początek kowida.
Ja nie mogę. No ale... No.
I w sumie tam pracowników, my, my mieli też takich pracowników, co teoretycznie gdzieś tam uczyli po kraju i wracali tylko do centrali, brali materiały, jechali dalej. Był też warsztat zresztą, który funkcjonuje do dzisiaj, naprawiał te samochody, te trupy, te, bo to też takie były auta zombie, nie? Którymi to jeździło. No a jak się zaczął ten lockdown, no to wszyscy po prostu zamknięci w tym biurze. A to biuro, no to był taki dwukondyg- dwukondygnacyjny <laughs> budynek w centrum miasta, ale klimat taki ładny, duży ogród naprzeciwko. Co tam się działo? Powiem tylko cud, że dzieci nie szczekają z tych wydarzeń.
E, posłuchaj, moim zdaniem na skuterki powinni zainwestować i skuterkami jeździć.
Ale to był, nie, to był ogromny, to był duży, bo...
My jeździmy skuterkami bez lusterek i, i działa.
Ale to był, to był Kędzierzyn-Koźle, Jelenia Góra, Gdańsk, Lublin. To była taka spora marszrutka, więc motor, motorkami było zbyt ciężko.
No dobra, jak...
Najbardziej, najbardziej miło wspominam, tam było mało chętnych, myśmy tam czasem z przyjaciółką która odpowiadała jakby za część finansową, ale myśmy tam czasem uczyli, jak były jakieś takie rzeczy, co się dla nas nadawały.
No.
To Jelenia Góra i Cieplice najmilej wspominam z, tych, z tego etapu życia. W tych Cieplicach można było sobie jajka pomoczyć w śmierdzącej wodzie, potem się przejść, na Śnieżkę sobie wejść, na ten...
No ale kurze, kacze, czy jakie?
Własne. Także nie, tamte rejony te, te, te,
Nie no, bo muszę się dopytać, bo wiesz, widzowie potem w komentarzach będą się dopytywali.
te, te, tamte, tamte, tamte rejony naprawdę fajne.
Ja Jelenią Górę dobrze wspominam. Byłem tylko raz, ale bardzo ładnie.
Ja tam wie, wiele razy był. My uczyliśmy tak w miarę regularnie tam akurat.
Dobra, jak już wspomnieliśmy, wyjeżdżacie.
No, Srejnek nawet nie wraca prosto z roboty. Ja byłem tylko chwilkę pozałatwiać rzeczy, które musiały być załatwione. Też nie ma się co przepracowywać. No, co jeszcze tutaj trochę pogarniać, poprane wszystko po ten. Yy, badanie temperatury, szykowanie się na jajca tym razem, yy, kaczy. No i zobaczymy tak naprawdę, co, co przyszłość przyniesie. A powrót, no to tak jak wiesz, że my to już na życie i zdrowie za bardzo nie zważamy. W tą niedzielę to wracamy tak raczej już po zmroku.
Nie, ja tam, ja tam sobie obojczyki, wiesz, macham co, co kwartał.
Tak. Co chwilkę, więc my też jakimś tam szkodą w osobach możemy ulec. Natomiast no, więc pewnie będziemy w niedzielę. Ale może ci nagram jutro jakiś materiał, wrzucę na Google Drive'a i wtedy nie będziesz musiał nad gniotem myśleć, bo my zrobimy jakiegoś.
No nagraj, nagraj. Znaczy, ja to bym nie myślał, ja w ogóle się zastanawiam, czy na inspekcję nie pojechać. Bo ja nie, nie wiem, co wy tam robicie tak naprawdę.
To nie, to,
Możliwe, że się obijacie i wiem.
no to tu, tu inspekcja nie musi być zapowiedziana, to
Tylko nie wiem, czy dojedzie skuter. Znaczy skuterek.
tylko tam, bo ty źle robisz za każdym razem, jak tam jedziesz, bo słuchasz G P S-u zamiast jechać na ten...
No,
Pamiętasz ten magazyn e, kuzynki, gdzie wiele pań łapało cię za wiele różnych części ciała?
no pamiętam.
I tam trzeba odbić, a ty G P S odbija teoretycznie, on odrobinkę pokazuje krócej, ale prowadzi taką drogą, że może urwać te części ciała, które już padły, tak.
No ale bo mi pokazuje jakoś, za które chciały wyłapać, tak. No ja wiem, tak.
Tak.
To prawda.
Więc, ta, więc tak zdecydowanie lepiej.
I właśnie urywa.
Urywa, urywa.
No.
Więc
No dobrze, także kto wie, czy na inspekcję się nie pojawię, a jeżeli się nie pojawię, to bardzo proszę o raporty.
to się za... Tak, to będzie raport audycji.
Yy, oczywiście wspominamy kanał Strejny.
Wspominamy.
Ja oczywiście podlinkuję zawsze. No może nie zawsze, ale bo tam ze dwa razy zapomniałem, ale
Tak, no tam, ale jak mu, to też ma sens tylko w sumie jak mówimy o jakichś tych kaczkopolowych sprawach, nie?
tak.
Pewnie tam Strajnek też coś wrzuci, jakieś inne ze swojej perspektywy.
Także, także wpadajcie, o, yy, chciałem powiedzieć o także na ten kanał. No i co?
No nic.
O której wylatujesz?
A nie wiem, no.
Bo ja wiesz, tutaj szykuję.
To, a, Strajnek kończy o piątej, ona tam wiesz, quantum robi to kawałek. Muszę, no nie wiem ile tam się jedzie, no myślę, że koło czwartej już.
No ale to znowu po ciemku.
Jak, wyjedzie, jak wyjedziemy o piątej...
Nie, no najgorzej jest wyjechać z miasta, tak? A potem już, już leć.
Nie, nawet to tam wzdłuż czterdziestki jedynki też jest dużo fabryk, tam się jeszcze w piątek oni się zatrzymują, piją sobie piwka, bo to jednak jest piątek, więc yy, jest taka atmosfera bardziej luźna, trzeba uważać tam na poboczach, nie, bo sobie siedzą, imprezują, jakiegoś grillika robią.
Kończą pracę.
Także nie, nie, to tak w piątek trzeba trzy godziny liczyć, to nie jest niedziela, gdzie można dwie piętnaście przelecieć tą trasę, to, to raczej.
No dobrze, no dobrze, czyli znowu samotność mnie opętała, czy tam opęta
Znaczy, najwyżej tutaj może przyjdzie jakiś
coś.
coś, jakiś ten.
No to...
Zawsze możesz pójść do kościoła w niedzielę.
A nie, nie muszę, na muszę, znaczy idę, no oczywiście.
Nie. Także.
Oczywiście, oczywiście. Mało tego, jeszcze obiecałem, że się nie spóźnię, no więc przez te korki, wiesz, że on jest na drugiej stronie miasta, nie?
A to on jest tam prawie jak Bory Pęchut, nie?
No,
A język liturgii to jest po khmersku czy po angielsku? Po angielsku.
po angielsku.
No, to przynajmniej wiadomo, o czym mówią, nie?
Tak. Mało tego, tam Biblię w rękę dają, wkładają, tak, i że pokazują, gdzie mam czytać
Do każdemu? A. To sobie czytać. A, czyli to...
i tak dalej, także no, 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 no tak jest. No. No dobrze, dobrze.
A może kiedyś jak nie będę, to też się wybiorę zobaczyć z tak kulturoznawczych.
Ja bym proponował, bo
Z kulturoznawczych względów, bo akurat mnie religijność nie interesuje jako tak.
no dobra, ale jednak wiara jest, tak?
No wiara jest istniejącym zjawiskiem, to nie ulega najmniejszym wątpliwościom.
Religia, ja zawsze też powtarzałem, że wiara wiarą, a religia religią.
Tak, tak, tak. No.
Moim zdaniem to trzeba Znaczy nie trzeba, ale ja rozdzieliłem te rzeczy.
Znaczy no, to oczywiście, nie? To
No nie dla wszystkich, no ale powiedzmy,
nie dla wszystkich jest, no,
powiedzmy dla mnie, dla ciebie i tam jeszcze
wielu można to...
wielu osób.
Znaczy ja podkreślam, ani nie wierzę, ani nie jestem osobą religijną.
No ale w coś wierzyć trzeba.
Znaczy nie, ale nie wierzę w żadne bóstwo. Znaczy generalnie wyznaję światopogląd taki naturalistyczny. Więc jeśli chodzi o bogów takich teistycznych, jeśli chodzi o te główne religie, to ja odrzucam ich istnienie. Więc w tym zakresie jakby się charakteryzuje mnie mocny ateizm.
No ale, ale mówisz o religiach, a nie o wierze. Znaczy,
O wierzę, no wierzę, nie? No bo...
no ale odrzucasz religię, a nie wiarę.
Ale czym, jak gdzie widzisz różnicę?
No widzę taką różnicę, że ktoś no, stworzył te rzeczy,
No to, znaczy ja tak nie mówię.
a, dru- a drugi ktoś dopakował do tego religię. Czyli wszystkie rytuały.
A, znaczy, że no przecież nie sposób zaprzeczyć, że zjawisko takie jak religia istnieje, nie? No widzimy, nie? Kościoły, meczety i, i innych wyznań, jakieś tam obiekty kultu. Więc religia jest faktem obiektywnie yy, pewnym, nie? Natomiast istnienie jakiegoś bóstwa, a szczególnie takiego bóstwa, które stworzyło i rządzi tym światem, moim zdaniem jest co najmniej wątpliwe, o powiem tak.
No dobrze.
Tak ja, tak ja uważam. Znaczy, w sensie, moim zdaniem jest, dla wielu religii można to odrzucić w sposób logiczny, bo generalnie nie przeprowadza się nigdy dowodów nieistnienia czegoś, nie? No bo tak na przykład, jak się nazywa ten kuń z tym, tym członkiem na czole? Jednorożec, nie?
No.
No nie dasz rady przeprowadzić dowodu, że jednorożec...
Dla nie kunie, tylko koń.
Koń. Że, że ten koń z jednorożcem nie istnieje. Nie, nie da się przeprowadzić, nie?
No.
Bo musiałbyś wszystkie zwierzęta w każdym metrze kwadratowym ziemi sprawdzić i wtedy mógłbyś stwierdzić, że te jednorożce nie istnieją, nie? I to jest klasa tak dowodów, gdzie nie wykazanie nieistnienia nie jest możliwe. Ale jest też taka klasa obiektów, gdzie cechy logiczne pozwalają sfalsyfikować ten podmiot. Tak na przykład jak nie może być zamężny kawaler. Jest definicja, jest sprzeczność definicyjna.
No tak, no.
I te atrybuty wskazane i przypisywane bóstwom w tych głównych religiach monoteistycznych, moim zdaniem właśnie obarczone są tą wadą, że można dowodzić ich nieistnienia ze względu na błędy logiczne, nie przeprowadzając dowodu w, w ogólności nieistnienia. I tak ja uważam.
No dobrze, także porozmawialiśmy sobie.
Sobie. A zaczęło się od sprzątania i...
Lodówki i tak dalej, no
Ale to czasami trzeba zmienić też temat, nie?
czy tam szafy.
To...
No tak, no trzeba zmienić. Ja w niedzielę idę, jadę do kościoła.
I idziesz, je, jedziesz do kościoła.
Jadę do kościoła, ty sobie w niedzielę będziesz tam pykał gruszki na wierzbie.
Mam trochę rzeczy do zrobienia, takich tam innych niż polne. Coś tam pewnie w polnych pomogę, może jakiegoś druta pociągnę. No, zobaczymy, jaki tam będzie też etap rozwoju chatki, ruchatki, to wszystko czas pokaże. Będę raportował, jak się sytuacja niesie. Byle dzisiaj to dojechać, odpocząć sobie i tyle.
Dobrze. W takim razie dziękujemy ślicznie
No, dziękujemy ślicznie. Życzymy super udanego weekendu i do zobaczenia niebawem i zdrowia.
i zdrówka oczywiście, jak zawsze.
Do widzenia.
Pozdrawianka.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.